Jak już od kilku dni wiadomo, mob vote zostało oficjalnie anulowane i w przyszłości nie powróci. Jednak wczoraj pojawiły się ciekawe informacje, które wskazują na to, że pojawi się nowe głosowanie. Skąd te informacje i na co moglibyśmy głosować? Tego dowiecie się już za moment, a tymczasem zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Zapraszam do oglądania. Połowa września już za nami, a ogłoszenia Minecraft Live jak nie było, tak nie ma. Jest to dosyć dziwne i moim zdaniem data tegorocznego Mineconu zostanie ogłoszona jeszcze w tym tygodniu między środą a piątkiem. Jednak nie o tym jest dzisiejszy materiał. Możliwe, że część z Was wie o oficjalnym serwerze Discord Minecrafta, aktywnym jedynie w okresie Minecraft Live. Wspomniany serwer został kilka dni temu wyczyszczony i zostały na nim tylko kluczowe informacje o głównym wydarzeniu na żywo. Ciekawie jednak się zrobiło wczoraj, gdy edytowane zostały najważniejsze informacje o Mineconie. Nagłówek czym jest mob vote zmieniono na czym było mob vote. Pod nagłówkiem jak wziąć udział w mob vote napisano, że wydarzenie to przeszło do historii, a w miejscu, gdzie widniała data zeszłorocznego Minecraft Live, figuruje wiadomość bądź czujny. Co jednak najciekawsze, zawiera się w sekcji czym jest Minecraft Live. Tutaj napisano: święto wszystkiego, co związane z grą Minecraft. Minecraft Live to wirtualne wydarzenie dostępne na całym świecie. Obfituje w wiadomości o naszych grach, twórcach treści i obejmuje, słuchajcie uważnie, głosowanie społeczności, które ma wpływ na grę. Jak pewnie pamiętacie, gdy Mojang ogłosiło koniec mob vote, napisano, że zostanie ono zastąpione niespodzianką. Czy faktycznie może to być kolejne głosowanie? Może powrót do biome vote? Konkretniejszych informacji na ten temat nie mamy, ale możemy się domyślać, że będzie to albo powrót właśnie biome vote, albo debiut nowego głosowania, na przykład update vote, w którym decydowalibyśmy, który drop miałby zostać wydany jako następny. Jedno jest pewne, jeśli Mojang decyduje się na przeprowadzenie kolejnych głosowań, będą musieli podejść do nich konsekwentnie i utwierdzić graczy w tym, że przegrane propozycje faktycznie w grze się pojawią. Nie ma tu lepszego sposobu jak po prostu dodanie zaległych propozycji w nadchodzącej aktualizacji po zapowiedzeniu tego na Mineconie. Jednak mimo wszystko to jest Mojang i wątpię, że jeszcze w tym roku udałoby im się to zrobić. Patrząc na tą sytuację z drugiej strony, można byłoby się zastanawiać, czy może podczas edycji informacji na serwerze Discord zapomniano po prostu zaktualizować tę najważniejszą notabene część. Przekonamy się pewnie już za kilka dni. Zostaw proszę łapkę w górę i suba na kanale, jeśli materiał Ci się spodobał, a dzięki temu nie ominą Cię nadchodzące nowości w Minecraft. Dzięki za obejrzenie, cześć!